Ewa Lubert, fotomodelka i trenerka fitness, znana z pozowania na przykład w strojach kąpielowych, ale jeszcze nigdy nie pozowała w tak gustownych kreacjach jak dzisiaj. Właśnie zobaczymy przemianę następnej gwiazdy.
Są przygotowane trzy kreacje. Każda z nich jest totalnie inna. Będzie biały garnitur, bardzo specyficzny, bardzo elegancki, ale też na różne wyjścia. Czerwona wieczorowa kreacja typowo na czerwony dywan i bardziej koktajlowa sukienka. Myślę, że to są trzy rzeczy, które Ewa będzie fajnie w tym wyglądać, ale całkowicie inaczej niż do tej pory prezentowana na co dzień czy, czy na różne wyjścia. Nie znam Ewy tak bardzo dokładnie na, w całości, natomiast na tyle, na ile ją widziałem i miałem możliwość z nią porozmawiania, no starałem się dopasować coś, co wydaje mi się, że będzie w tym dobrze wyglądała i od, odzwierciedli jej charakter, jej osobowość.
Udało mi się pozyskać nowego partnera biznesowego, Mart Diamonds. Jest to ogromna firma z wielkim potencjałem przepięknej biżuterii. Biżuteria jest dla kobiet. Kobiety kochają biżuterię. Nawet ktoś kiedyś powiedział, że mm, największy przyjaciel kobiety to diament. Więc y, kierując się tą metaforą, y, chcę zmierzać wraz z tą firmą w moim nowym projekcie. Mamy przepiękną gwiazdę Ewę Lubert, która ma śliczne blond włosy, jest bardzo kobieca, więc wydaje mi się, że będzie ślicznie wyglądała w tej biżuterii. Mam nadzieję, że ta sesja również przyłoży się do sprzedaży dla tej marki. Zrobię wszystko i uczynię wszystko, żeby byli zadowoleni i aby dalej uczestniczyli ze mną w programie Metamorfoz Gwiazd.
Postaramy się e, lekko ją ozdobić. Trochę dodać światła, choć tego światła tam nie brakuje akurat w przypadku pani Ewy. Ale diamenty uwielbiają światło, więc one zawsze żyją dzięki świetle, tem, temu świetle, które, które emanuje od człowieka. Mamy jakiś pierścionek za osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Mamy taki ciutkę droższy za sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
E, I tak się złożyło, że dzisiaj akurat mamy też pierścionek ciutkę, ciutkę droższy, czyli gdzieś w granicach półtorej miliona dolarów. No ale myślę, że mm, nie wartość jest najważniejsza tego kamienia, tylko jego piękno.
Dorota Wodzińska jest znaną stylistką gwiazd. Marka Vitality's jest dostępna na rynku polskim od dziesięciu lat i przyszedł chyba czas, żeby zacząć współpracę z gwiazdami, żeby marka Vitality's stała się marką celebrytów. Są to produkty profesjonalne, przeznaczone dla fryzjerów. Posiadają całą gamę produktów do koloryzacji, stylizacji, pielęgnacji. Są w stanie zabezpieczyć fryzjera i jego klienta właściwie od A do Z. I jest to marka naprawdę na wysokim poziomie, ponieważ wyróżnia się przede wszystkim tym, że chroni włosy klientek. W większej mierze są to produkty roślinne, które zawierają wiele substancji pielęgnujących, które w sposób naturalny dodają piękna.
Biżuteria Fuerza proponowana jest w salonie pani Doroty i bardzo chętnie jest wybierana przez jej klientki. Dlatego bardzo chętnie przyjęłam też tą, tą propozycję tym razem.
A jaki był pomysł na Ewę Lubert, na biżuterię dla Ewy?
Był taki, żeby do bardzo eleganckich kreacji zaproponować biżuterię skórzaną i biżuterię kryształową, żeby dodać takiego pazura, bo zwykle panie do sukienek eleganckich wybierają błyszczącą, bardzo elegancką, strojną biżuterię.
Z Ewą mi się cudownie, świetnie współpracuje, jest osobą bardzo otwartą na y, te metamorfozy. Y, Jest, ma też taki typ urody, gdzie pasuje tak naprawdę y, bardzo wiele rzeczy do niej, ponieważ, ponieważ jest piękną kobietą. W pierwszej stylizacji y, użyłam czerwonej szminki, aby pięknie komponowała się z sukienką, y, z fryzurą y, i postawiłam na y, lekkie oko. W drugiej stylizacji wykonam niebieskie oko, tutaj postawię właśnie na mocniejsze oko, usta będą lżejsze. Cały czas uwzględniam również trendy, jakie panują w tym sezonie i oczywiście też do sukienki dobieram ten makijaż i do fryzury. W trzeciej stylizacji będzie inspiracja retro, więc tutaj będzie i mocne oko, i mocne usta.
Ewa jest fantastyczną dziewczyną, profesjonalną aktorką, modelką. Świetnie się z nią pracuje, jest bardzo sympatyczna, miła.
Myślę, że sama przyjemność takiej pracy. Jest fotogeniczna, jest prześliczną dziewczyną, właściwie w każdym e, ujęciu, w każdej stylizacji wygląda przepięknie. Ta pierwsza była dosyć trudna, dlatego że było bardzo e, trudne upięcie i żeby to pokazać, e, e, połączyć z biżuterią i z całą kreacją, stylizacją, to było duże wyzwanie.
Ewa, dzisiaj jesteś w nietypowej roli, w roli modelki, ale tak jak powiedziałem, trochę ta rola odbiega od twoich klimatów, prawda? Jak czujesz się właśnie w takich kreacjach oryginalnych, eleganckich?
Muszę powiedzieć, że jest to y, doświadczenie nowe dla mnie. Y, makijaże, właśnie odważne kreacje, ale czuję się bardzo dobrze, ponieważ sama nie wiedziałam, że w takich stylizacjach jest mi też dobrze i faktycznie kobieta powinna gdzieś kombinować, próbować, bo trzeba sprawdzić wszystkiego tak naprawdę. Dziś wyjątkowo y, projektant specjalnie dla mnie przyszykował kreację pod mój wymiar i, y, i są naprawdę fenomenalne, odważne. Y, tak jak mówię, czuję się w nich bardzo kobieco, bardzo kolorowo, y, gdyż ja w ogóle jestem zwolenniczką minimalizmu, a tutaj jest bardzo dużo wszystkiego. Biżuteria, piękne diamenty, y, piękne kolory, nowe dla mnie kolory, ponieważ niebieskiego w ogóle nie używam, nie mam w swojej ani garderobie, ani, ani w kosmetykach, a tutaj okazuje się, że jednak taki kolor też mi odpowiada i to jest ciekawe, ciekawe doświadczenie i naprawdę dla mnie pozytywne.
Tutaj też był przez moment twój mąż, Tomek Lubert, i on był bardzo zadowolony i bardzo podobało mu się to, co zobaczył w twoim wydaniu. On coś powiedział chyba nawet.
Tak, Tomek skomentował, ponieważ ja na co dzień się w ogóle praktycznie nie maluję i chodzę na sportowo ubrana i bardzo często mnie prosi nawet, żebym chociaż dla niego nawet po domu ubrała się w jakieś bardziej seksowne ciuchy. No nie jest wygodnie na sportowo, więc jak on mnie dziś zobaczył w takim pięknym makijażu, w takiej pięknej kreacji, no to doznał szoku lekkiego i faktycznie mu się to podobało.